Każde miasto czy każdy punkt na mapie ma to do siebie, że można odczytywać ślady pobytu w nich pisarzy czy ludzi trudniących się pisaniem. I Cieszyn jest takim miastem. Cieszyn przed wojną uchodził za Ateny Śląskie, taką nosił nazwę. Miał bogate życie obfitujące w czasopiśmiennictwo. Dużo gazet się tutaj ukazywało i bardzo prężne stowarzyszenia działały, w tym stowarzyszenia ewangelickie szczególnie. Więc nie dziwota, że w tym mieście pełnym młodzieży i szkół znalazło się miejsce dla ludzi, którzy pisali. Myślę tutaj o młodym Kornelu Filipowiczu, który maturował, wychował się w Cieszynie w gruncie rzeczy po przeprowadzce z Tarnopola i tutaj zrobił maturę w towarzystwie Alfreda Łaszowskiego i profesora socjologa Szczepańskiego. To była bardzo dobra klasa. I oczywiście ten Cieszyn potem się pojawił w opowiadaniach Kornela Filipowicza. Ale w czasie ciekawe jest to, że w czasie edukacji, którą pobierał w Cieszynie Kornel Filipowicz, natrafił na nauczyciela języka polskiego, który się nazywał Japoł Asanka. I każdy czytelnik Tomasza Manna, Czarodziejskiej Góry, zagłębiając się w przedostatni rozdział tej powieści, napotka nazwisko Japoła Asanki. Dlaczego? Ponieważ <clears throat> to jest tuż przed pojedynkiem Nafty z Settembrinim w powieści i Tomasz Mann Zaczerpnął wiele z kronik kryminalnych, ale także i towarzyskich Monachium i natrafił na litograficznie wydane ulotki referujące sprawy honorowe wśród Polaków. Otóż Japo Asanka, młody wtedy pisarz, tłumacz z języka włoskiego, rzekomo obraził żonę drugą wedle kolejności, żonę Przybyszewskiego, Jadwigę Primo Voto Kasparowiczową. Poślubił ją Przybyszewski w Poznaniu, bo tam mógł zawrzeć z nią cywilny ślub. Ślub kościelny nie był rozwiązany, więc Jadwiga została poślubiona i została obrażona, była straszliwą jędzą i wszyscy o tym wiedzieli w Monachium. Ale kiedy towarzysko gdzieś Japo Asanka wyraził się niepochlebnie o żonie Przybyszewskiego, Przybyszewski poczuł się urażony i za namową innych Polaków postanowił wymierzyć sprawiedliwość. Ale ponieważ uznano, że Japo Asanka nie ma zdolności pojedynkowej, honorowej zgodnie z kodeksem Boziewicza, to uznano, że trzeba pójść do kawiarni, gdzie przesiaduje Japo Asanka, i tam wkroczył Przybyszewski. No i wielokrotnie spoliczkował <laughs> Japoła Asankę, ale towarzyszący mu komiltoni zrobili to samo, więc straszliwie miał obitą mordę ten biedny Japoł Asanka. Ale został utrwalony z nazwiska w wielkiej powieści europejskiej Tomasza Manna. I uczył języka polskiego i świetnie tłumaczył poezję włoską. I opowiadał mi o tym Kornel Filipowicz, więc on mi podarował tą opowieść o Japole Asance. Ale jest drugi ślad literacki związany z Tomaszem Mannem. A dotyczy on postaci pastora Tomasza Brilla, który już nie żyje, ale którego można było widywać na ulicach Cieszyna. Był to bardzo życzliwie nastawiony do ludzi człowiek, wykształcony bardzo dobrze. Zdaje się, że kończył uniwersytet w Heidelbergu. I ten bardzo uczony pastor Tomasz Mann został ochrzczony per procura przez Tomasza Manna.
Dlaczego? Dlatego, że ojciec Tomasza Manna wywodził się, Brill był właścicielem fabryki tekstyliów w Bielsku-Białej, bardzo bogata rodzina. I ten Brill w Bielsku-Białej, ojciec chrześniaka Tomasza Manna, jak się zasłużył? No, po pierwsze napisał pierwszą monografię dotyczącą twórczości Tomasza Manna. Po drugie, przyczynił się bardzo finansowo do pomocy Tomaszowi Mannowi w chwili, kiedy ten opuścił w 1933 roku Niemcy i starał się o obywatelstwo czeskie. I jeżeli ktokolwiek czytywał dzienniki Tomasza Manna, to jest tam zarejestrowany wielokrotnie Brill z Bielska Białej i Tomasz Mann tak to referuje. W dniu dzisiejszym przyszła wspaniała bomboniera z Bielska Białej, ponieważ Brill z Bielska Białej zawsze jakiś podarunek posyłał pisarzowi. No więc to są takie ślady Tomasza Manna, może warte upamiętnienia i ja je tutaj staram się uprzytomnić. Tomasz Mann, ale chciałbym coś opowiedzieć o innym wątku, mianowicie dotyczy on drugiej wedle kolejności żony Augusta Strindberga, Frida Uhl. Wspaniała kobieta, córka cieszynianina Friedricha Uhla, pisarza, który pisywał po niemiecku, był redaktorem naczelnym Wiener Zeitung, ale napisał wspaniałe baśnie z nad Wisły, Märchen, i no wiele innych publikacji, w tym także i wspomnienia. Frida Uhl urodziła się dokładnie w 1873 roku, mając lat 20. Poznała w słynnej kawiarni Zum Schwarzen Ferkel, czyli pod czarnym prosięciem w Berlinie Augusta Strindberga i natychmiast wyszła za niego za mąż. Z tego związku krótkotrwałego, bo dwuletniego, Przyszła na świat córka Kirstin. A Frida Uhl była osobą niezwykle obrotną, także piszącą i następnym jej podbojem sercowym był słynny dramaturg niemiecki Wedekind. A ona nagle znalazła się też w Londynie i tam założyła coś w rodzaju piwnicy artystycznej i w tej piwnicy artystycznej roiło się od postaci wspaniałych poetów, malarzy, wśród nich Ezra Pound. Mówię to dlatego, że jest autorką monografii poświęconej Fridzie Uhl jest skoczowianka Monika Strauss, pochodząca z rodziny żydowskiej właścicieli garbarni i ta fabryka kapeluszy skoczowska to była niegdyś własność familii, rodziny Moniki Strauss. I ona napisała tę powieść i wychodzi na to, że Frida Uhl, o której tu wspominamy, córka cieszynianina, została poczęta właśnie w Cieszynie, ale umarła nad jeziorem Mondsee w Austrii. Tam jest pochowana w 1943 roku. Była niezwykle piękną kobietą, to co widać na fotografiach i nie dziwota, że czyniła takie podboje sercowe i wielu mężczyzn takich znaczących jak Strindberg, ale także i Wedekind, no, angażowało się w związki z nią. Była kochliwa. Była równie kochliwa jak Marysia Konopnicka, <laughs> która też ma związki z Cieszynem. I to muszę opowiedzieć, bo to jest historia, która dotyczy inżyniera Zalewskiego. Inżynier Zalewski mieszkał tuż pod Cieszynem na wsi w Puńcowie. Otóż jego przyjacielem był słynny twórca socjologii polskiej Gumplowicz, działający na terenie Wiednia. I Gumplowicz miał syna Ludwika, który nieszczęśliwie się zakochał w Marii Konopnickiej.
Był młodszy o 22 lata od Konopnickiej, która była kochliwa i biseksualna i też bardzo, bardzo się podobała mężczyznom. Nie dziwota, że Ludwik się w niej zakochał. Ja się też zakochałem, bo uwielbiałem wiersze Konopnickiej jako dziecko, zwłaszcza książka Co słonko widziało. Była moją ulubioną książką. Na niej jakby nauczyłem się czytać i nauczyłem się wielu wierszy na pamięć i jak sądzę, to miało bardzo poważny wpływ na mój rozwój literacki. Ale wracajmy do wątku. Otóż inżynier Zalewski dostał misję specjalną od Gumplowicza, profesora z Wiednia, żeby ratował syna, który się zakochał w Konopnickiej. Te listy, są listy, które są w tej chwili w muzeum osiągalne, w których ten Gumplowicz błaga swojego przyjaciela, inżyniera Zalewskiego, żeby wyperswadował synowi miłość do Marii Konopnickiej. No i Maria Konopnicka bywała w Cieszynie, zdaje się, że dotarła tutaj do Cieszyna i nastąpiła rozmowa, a nawet próba mediacji jakiejś między Ludwikiem a Marią Konopnicką, ale Maria Konopnicka była nieprzejednana i nie chciała jakby wiązać się z tym Ludwikiem i ten biedny Ludwik popełnił samobójstwo. Także to smutna historia. A nam została wspaniała pieśń, wiersz Marii Konopnickiej ofiarowany ludowi cieszyńskiemu, Rota, której pierwodruk ukazał się w Gwiazdce Cieszyńskiej w 1908 roku. Także możemy powiedzieć, że pieśń, która jest hymnem stronnictwa ludowego, ale też jest wykonywana w różnych okolicznościach, jest traktowana jako jeden z najbardziej ważnych z punktu widzenia tożsamości narodowej polskiej utworów, że ten utwór jest związany z Cieszynem. Tyle o Marii Konopnickiej.
Chciałbym teraz jakby powiedzieć jeszcze parę słów o moim przyjacielu Helmucie Kajzarze, który jest pochowany na cmentarzu ewangelickim. Reżyser, pisarz wspaniały, autor wielu dramatów, młodo zmarły w 1982 roku i tu pochowany. Pamiętam jeszcze, jak jego rodzice zamieszkiwali w Kończycach Wielkich, dokąd przyjeżdżałem i byłem świadkiem pisania przez niego takich utworów jak Obora, jak Rycerz Andrzej, sztuki, które no, zyskały rozgłos. Paternoster zwłaszcza w inscenizacji Jerzego Jarockiego był szlagierem scen polskich. Otóż pamiętam spotkanie, które się odbywało w moim domu w obecności Adama Zagajewskiego. I wtedy wpadliśmy na pomysł, żeby do naszej grupy poetyckiej w składzie Julian Kornhauser, Stanisław Stabro, Jerzy Piątkowski, żeby także wcielić do naszej grupy poetyckiej Helmuta Kajzara. I to zrobiliśmy u nas w domu. A rozmowa, która się wtedy toczyła przy stole, dotyczyła Platona. Obaj panowie, dobrze filozoficznie wykształceni, odpytywali się ze znajomości Platona. I to było fascynujące. Przychodzi mi do głowy w tym momencie pastor Karol Kulisz, był dziadkiem Helmuta Kajzara i był związany z ruchem pietyzmu, to co jest bardzo istotne i ważne. Bardzo ożywił Dzięgielów to środowisko związane z Eben-Ezer. Ciekawe jest, że ten Karol Kulisz utrzymywał kontakty z słynnym polskim filozofem Wincentym Lutosławskim, Tym Wincentym, który był stryjem Witolda Lutosławskiego, kompozytora. Otóż Wincenty Lutosławski na zaproszenie Karola Kulisza w pewnym momencie swojego życia zamieszkał w Dzięgielowie i mieszkał tam w 1934 roku, prawie przez rok. Później z powrotem wrócił do Krakowa. Więc tych śladów literackich jest bardzo dużo, a ja może w tej chwili powiem kilka słów o poecie Zbigniewie Macheju, którego książkę tutaj mam ze sobą i którego wiersze cenię i lubię, a zwłaszcza lubię prześliczną książeczkę, która się nazywa Zima w małym mieście na granicy. I przeczytam może jeden wiersz Zbigniewa Macheja, Urodzeni w Cieszynie, ponieważ on się wiąże akurat z tematem naszego spotkania, naszych śladów literackich w tym mieście. Urodzeni w Cieszynie. Wiktor Ullmann, Ludwik Aszkenazy. Komu tu coś mówią ci artyści? Komu tu coś mówią te wyrazy? Kto z pamięci miasta je wyczyścił?